Wiele lat temu, na skutek wypadku, moje struny głosowe zostały zniszczone. Przez bardzo długi czas nic nie mogłem mówić. Jednak ponad rok temu odważyłem się na ryzykowną operację wszczepienia sztucznych strun głosowych wspomaganych sztuczną inteligencją. Niestety, mój organizm odrzucił przeszczep, jednak ja się nie poddałem i po dwóch miesiącach ponowiłem próbę. I tym razem się powiodła. Cieszyłem się tym, że w końcu mogę mówić, jednak przez cały czas przeszkadzał mi głos A I. Dlatego z okazji świąt pod choinkę dostałem nowe mechaniczne struny głosowe, które są bardziej nowoczesne i pozwalają na zmianę głosu, na przykład
Z takiego
Na taki.
Lecz dzięki wam uzbierałem pieniądze na bardzo kosztowną operację rekonstrukcji strun głosowych. No cóż, pora pożegnać się ze starym głosem.
<coughs> Mogę w końcu mówić. W końcu mogę mówić swoim zwykłym głosem. W końcu jest. W końcu po tylu latach. W końcu mogę używać swojego prawdziwego głosu.
Dziękuję widzowie za dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji i pora rozpocząć nowy rozdział w historii kanału.
Wszystkie sceny zostały wymyślone na potrzeby filmu i nie miały odzwierciedlenia w prawdziwym świecie. W przyszłości mogą pojawiać się jeszcze filmy z sztucznym głosem, ponieważ mogły mi się gdzieś zapodziać w czasie produkcji. Do usłyszenia w kolejnych filmach, cześć.